Cześć, mam na imię Magda i pozdrawiam Was serdecznie z malowniczej miejscowości Zwingenberg w Dolnej Hesji w Niemczech.
Cześć wszystkim, witam Was ze Szkocji. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, co mi dały studia na filologii angielskiej w PWSZ.
Cześć! Witam serdecznie ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich.
Nazywam się Agnieszka Tyczka-Nowak i jestem absolwentką filologii angielskiej, studiów licencjackich i magisterskich w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Koninie.
Cześć! Nazywam się Ewa Mitulska-Wójcik i studiowałam filologię angielską w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Koninie.
Cześć, jestem Kasia, jestem absolwentką filologii angielskiej z 2010 roku.
Cześć, jestem Artur i studiowałem filologię angielską w PWSZ w Koninie.
Obecnie mieszkam i pracuję w Zjednoczonych Emiratach Arabskich w szkole międzynarodowej. Wcześniej pracowałam również w Chinach, w Birmie i w Anglii.
Zaraz po studiach podjęłam pracę jako nauczyciel języka angielskiego w szkole podstawowej oraz w ośrodku szkolno-wychowawczym oraz rozpoczęłam studia trzeciego stopnia.
Obecnie pracuję jako Senior Project Manager w jednej z polskich software'owych firm, NetGuru.
Pracuję od 10 lat w niemieckiej korporacji, jest to firma WISAG, branża Facility Management, a ja jestem tam tak zwaną prawą ręką szefa.
Wcześniej, dzięki bardzo dobrej znajomości angielskiego, przez kilka lat pracowałam w Polsce w międzynarodowym projekcie Enterprise Europe Network. To doświadczenie oraz biegła znajomość angielskiego ułatwiło mi z kolei otrzymanie oferty pracy od jednej z agencji szkockiego rządu, Scottish Enterprise. I sprawiło, że krótko po przyjeździe do Szkocji mogłam dalej rozwijać się zawodowo. To tam obecnie pracuję i zajmuję się badaniem rynku dla szkockich firm.
Filologia to Twój bilet do przyszłości i może Cię zabrać naprawdę daleko. Na przykład z ziemi konińskiej do australijskiej.
Obecnie pracuję w marketingu i rozwoju biznesu w branży hydrauliki siłowej, a wcześniej spędziłem kilka lat w wykonawstwie konstrukcji stalowych. U mnie nauka języków obcych przekuła się też na lepsze zrozumienie języka ojczystego, a to z kolei zaowocowało tym. W tym roku wydałem swoją pierwszą powieść.
Moje losy potoczyły się tak, że po kilku latach bycia nauczycielem języka angielskiego zostałam dyrektorem w szkole, w której uczyłam. W międzyczasie oczywiście byłam lektorem w jakichś prywatnych szkołach, prowadziłam kursy dla dorosłych, realizowałam projekty unijne.
Ja obecnie zarządzam serwisem IT dla szkockiego rządu, pracując dla australijskiej firmy, a mieszkając w Londynie.
Studia na filologii angielskiej w PWSZ dały mi wiele. Między innymi pewność siebie, kiedy wyjeżdżam za granicę i mogę bez przeszkód porozumieć się w języku obcym. Dały mi też wolność wyboru, bo znając bardzo dobrze język angielski, mogę podjąć pracę w naprawdę wielu branżach i firmach. Z perspektywy czasu uważam, że studia na filologii angielskiej w PWSZ były świetnym wyborem, bo oprócz możliwości, które mi dały w życiu zawodowym i osobistym, dostarczyły wielu miłych wspomnień.
Mówi się, że ukończenie filologii otwiera drzwi na świat.
Ja, dzięki studiom językowym, czuję się jak w domu, gdziekolwiek bym nie był w tym świecie. Studiowanie filologii nie oznacza pracy w jednym określonym zawodzie. Dzięki tym studiom będziesz mógł odnaleźć swoją własną drogę.
Znajomość języka to jest najważniejsza umiejętność, jaką zdobyłam na tych studiach, ale oprócz tego poznałam fantastycznych ludzi, nie tylko moich kolegów i koleżanki ze studiów, ale również fantastycznych wykładowców. Ludzie z ogromnym doświadczeniem, ludzie, którzy szeroko patrzą na świat, ludzie kreatywni i to są właśnie wykładowcy filologii angielskiej w PWSZ w Koninie.
Uczelnia dba o rozwój swoich studentów. Można realizować się naprawdę na wielu płaszczyznach. Można rozwijać się naukowo, być członkiem koła naukowego, osiągać sukcesy sportowe oraz śpiewać w akademickim chórze. W ofercie studiów jest także możliwość skorzystania z programu Erasmus, do czego bardzo serdecznie zachęcam. Ja spędziłam semestr studiów na Uniwersytecie w Mersin i był to naprawdę wspaniały czas. Oprócz praktycznej znajomości języka angielskiego oraz wiedzy z zakresu literatury, sztuki, kultury, historii, studia filologiczne nauczyły mnie także pracowitości, wytrwałości oraz rozbudziły we mnie chęć zdobywania wiedzy. Poznałam wielu wspaniałych ludzi, nawiązałam przyjaźnie, które myślę, że przetrwają przez całe życie, a także poznałam swojego przyszłego męża.
Znajomość języka angielskiego otworzyła mi okno na świat. Pozwoliła mi pracować w wielu różnych ciekawych miejscach i spełniać swoje marzenia, czyli podróże.
Uważam, że filologia otworzyła mnie na wolność wyboru, na odkrywanie nowych rzeczy, poznawanie nowych ludzi, na przebywanie za granicą bez żadnych problemów, na rozwijanie się w nowych, ciekawych branżach, o których nawet mi się nie śniło, kiedy jeszcze studiowałam filologię angielską.
Dzięki filologii niemieckiej w PWSZ nauczyłam się i udoskonaliłam nie tylko język niemiecki, ale otrzymałam również wiedzę pedagogiczną, która bardzo mi się przydaje w mojej pracy zawodowej.
Jeżeli zastanawiacie się, czy warto iść na te studia, to zdecydowanie polecam.
Polecam Wam gorąco. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.
Studiuj filologię na PWSZ, bo po prostu warto.
Studiujcie filologię.
Serdecznie polecam studia w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Koninie.
Zachęcam wszystkich do studiowania filologii angielskiej. Studiuj filologię i rób co chcesz!
Filologia dała mi wolność wyboru. Dzięki temu robię to, co lubię. Studiuj filologię, zostań kim zechcesz.